Hej, witajcie na moim kanale. Dziś pokażę Wam, jak zrobić taką miękką i nie klejącą się masę lub takiego glutka, jak to jest tam nazywane. Ja tutaj mam przykładowe, mam tutaj kolor zielony oraz kolor różowy. Ale dzisiaj zrobimy inny kolor. Ale potrzebne nam będą tak: barwniki, mąka pszenna tortowa, pianka do golenia, woda, miska oraz łyżka. Jeżeli kto chce dużego zrobić tą masę, tego glutka, to oczywiście więcej składników kładzie. Jeżeli mniejszego, to mniej. Ja kładę tyle, co <laughs> położę. Także ja na początek kładę 4 łyżeczki od herbaty oraz trochę pianki. Dlaczego jest potrzebna tutaj pianka do golenia? Pianka jest potrzebna po to, żeby było oczywiście puszyste. Teraz dodaję do tego trochę wody, nie za dużo, nie za mało. A kolejny etap to będzie dodanie barwnika. Mam tutaj różne kolory, napiszcie w komentarzach, jaki byście kolor chcieli, żebym w następnym odcineczku zrobiła. Mam tutaj różowy i zielony, to myślę, że różowego nie będę robić. Mam jeszcze do wyboru czarny. Nie wiem, jakby czarny wyglądał, też może ciekawie, ale mogę zrobić oczywiście niebieski. Ten trochę czarny mnie tak zaciekawił, to ja robię czarnego. Także dodaję do tego barwnik i dokładnie wymieszam. Także widzimy się, kiedy będę miała już wszystko dodane i wymieszane. Ja już tutaj masę mam wymieszaną. Teraz muszę tylko dokładnie ją jakby tak pougniatać, żeby nabrała koloru. Myślę, że ten czarny to był dosyć dobry wybór. Ja już masę wymieszam tak, że już nabrała koloru. Jeżeli chodzi o te białe części, to jeszcze jest trochę mąki, bo trochę na tej macie miałam. Trochę oczywiście ręce będziemy mieli od barwnika, ale później już nie. Jeszcze się może trochę kleić, ale po jakimś czasie już będzie taki, że się już nie będzie kleił. Ja trochę poczekam i już się w ogóle nie klei. Także tak wygląda mój czerwona masa, glutek, a tu mam pozostałe. Ta różowa i zielona jeden dzień leżały chyba, dlatego są takie trochę już twarde, ale jeszcze się coś tam rozciągają. Myślę, że ten czarny był dosyć dobrym wyborem. Się rozciąga, nie klei. Bardzo dobry i puszysty. Także dziękuję za obejrzenie tego filmiku małego. Jeżeli będziecie chcieli następny film, To oczywiście z glutków takich mas, to oczywiście napiszcie w komentarzu. Po jakimś czasie oczywiście mówiłam, już nie będzie barwić nam aż tak rąk, tylko na razie. Jeszcze możemy odczekać 5-10 minut i będzie już gotowy do użytku. Także ja dziękuję za obejrzenie tego filmiku i dziękuję. Widzimy się w następnym odcinku. Jeżeli nie subskrybowałeś mojego kanału, to oczywiście zasubskrybuj. Także pa pa!